I rodziny. Proszę Państwa, po raz kolejny rząd koalicji 13 grudnia oszukał seniorów, oszukali blisko 10 milionów Polaków i pokazali, że nie podchodzą należycie do ich spraw i do rozwiązywania ich problemów. Otóż, proszę Państwa, mieli 2 lata swoich rządów do tego, by przygotować porządny program wsparcia dla seniorów. Doskonale wiedzieli, że program Senior Plus, program Aktywni Plus kończą się w tym roku jako programy wieloletnie. I co? I dzięki naszym działaniom, chciałoby się powiedzieć, presja ma sens, bo dzięki naszym działaniom zabrali się do roboty, co prawda na chybcika. Dlatego też ten projekt, który przedstawiła pani minister do spraw polityki senioralnej, program Aktywni Seniorzy ASY, to projekt, który wczoraj na posiedzeniu Komisji Polityki Senioralnej zebrał bardzo wiele negatywnych opinii. Proszę Państwa, po pierwsze nic nowego, bo to projekt, który łączy ze sobą dwa projekty rządu Prawa i Sprawiedliwości, czyli projekt Senior Plus i Aktywni Plus. Do tego projektu obecna władza dodaje nowe zadania, ale nie dodaje pieniędzy, na co także zwraca uwagę strona społeczna. Ale podstawowa uwaga dotyczy trybu konsultacji. Otóż, proszę Państwa, program został zawieszony na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów 27 listopada o godzinie 19:57. I konsultacje trwały 5 dni. Tak, całe 5 dni łącznie z weekendem, z sobotą i niedzielą. I teraz co na to mówi strona społeczna? Otóż strona społeczna mówi, że program jest dobry tylko w narracji, że wygląda tylko dobrze w narracji. Wskazują uwagę na ogromne nierówności. Mamy w Polsce, z tego co mówił przedstawiciel organizacji pozarządowych wczoraj na komisji, 105 tysięcy organizacji społecznych, a tylko 6 pani minister do spraw polityki senioralnej zaprosiła do konsultacji. Ogromna liczba, ogromna grupa organizacji społecznych nawet nie wiedziała o tych konsultacjach. Co mówi strona społeczna? To cytat. 5 dni konsultacji to policzek dla organizacji społecznych. Również takie głosy wczoraj padły. Nie było uwag, nie było przestrzeni do rozmowy, nie było konsultacji. A pani minister Okła-Drewnowicz wczoraj na posiedzeniu Komisji Polityki Senioralnej gorączkowo szukała na swoim Facebooku, wśród swoich aktywności, działań, które mogłyby potwierdzić, że prowadzone były konsultacje wcześniej. Proszę Państwa, to jest jakaś kpina. Udział w inauguracji Uniwersytetu Trzeciego Wieku, czy jak mówiła pani minister, rozmowy z ludźmi, to nie są konsultacje. Ale o trybie konsultacji więcej powie pan poseł Jan Mosiński. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Donald Tusk stwierdził, że polityka senioralna będzie w centrum działań, uwagi rządu Koalicji Obywatelskiej. Jak się okazuje, mamy bałagan, chaos, a przecież wszelkie akty, czy to będzie ustawa, czy uchwała, czy rozporządzenie, w tym przypadku, jeśli chodzi o politykę senioralną, wymaga pewnego szacunku i takiego należytego podejścia do tworzonych ram prawnych w celu realizacji polityki senioralnej. Jak się okazuje, pani minister Okła-Drewnowicz zamieściła projekt uchwały 27 listopada, dając termin pięciodniowy do 2 listopada. Po drodze niejako mamy 2 dni, sobota, niedziela, a więc dni wolne i zostaje nam raptem niecałe 3 dni na jakiekolwiek prace, jeżeli chodzi o zapoznanie się z treścią dokumentu. Pani minister twierdzi, że przekazano to według rozdzielnika również do strony społecznej. Ja konsultowałem się, rozmawiałem z moimi kolegami z Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność i co się okazuje? Solidarność nie otrzymała tego projektu do konsultacji. Po drugie, ten temat nie był przedmiotem prac Rady Dialogu Społecznego, a przecież rząd miał czas na przygotowanie się do dialogu, do rozmów, do opiniowania, do konsultacji tak ważnego dokumentu. Po drodze niejako wysypano z kręgu uprawnionych kilkadziesiąt tysięcy NGO-sów, które zajmują się polityką senioralną w różnym wymiarze. Mało tego, pani minister stwierdziła, że co prawda pieniędzy nie ma w budżecie na chwilę obecną, niejako równolegle do prac legislacyjnych przy tym projekcie uchwały i będą, tu cytuję panią minister, naznaczone. Nie ma takiego pojęcia, oczywiście może jakiś lapsus słowny, ale to pokazuje, że w pośpiechu robi się wszystko, aby stosowne regulacje weszły od stycznia 2026 roku. To jest brak szacunku dla środowisk seniorskich, brak szacunku dla podmiotów, które zajmują się realizacją polityki senioralnej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja chciałam jeszcze dodać, że ten projekt Aktywni Seniorzy zakłada, proszę Państwa, bardzo silną regionalizację, czyli ceduje działania na wojewodów. Wojewodowie mają odpowiadać za nabory, za ocenę, za wybór projektów, za zawieranie umów i za monitoring projektów. Tymczasem nie odbyła się ani jedna konsultacja regionalna, bo ja o to zapytałam, z udziałem wojewodów czy jednostek samorządu terytorialnego, a pani minister Okła-Drewnowicz szuka w ramach konsultacji swojej aktywności na Facebooku. No trudno się dziwić, skoro premier Donald Tusk jest aktywny właściwie głównie na Twitterze, na X-ie, no to ministrowie tego rządu są aktywni na Facebooku. Bardzo proszę, pani poseł Anna Cicholska.
Dziękuję. Szanowni Państwo, na wczorajszym posiedzeniu Komisji Polityki Senioralnej strona społeczna wyraźnie wskazywała na brak konsultacji z nimi. W moim okręgu wyborczym nie było takich konsultacji. Przede wszystkim Polska powiatowo-gminna została pominięta. Pani minister wyszukuje sobie przyjaznych instytucji czy też organizacji pozarządowych, z którymi takie konsultacje prowadziła i wyraźnie była przygotowana na to, że te konsultacje zakończą się pozytywnie. To jest przede wszystkim brak szacunku dla organizacji pozarządowych związanych z polityką senioralną, jak też i dla samorządu.
Bardzo dziękuję. Pani poseł Lidia Burzyńska.
Szanowni Państwo, moje koleżanki i kolega wyartykułowali, że ten program ASY skierowany do seniorów został ze wszechmiar pozbawiony prawdziwej i uczciwej konsultacji. Ale nie o tym chcę, proszę Państwa, powiedzieć. Mianowicie ten rząd Koalicji Obywatelskiej przede wszystkim mówił, że jak za pociągnięciem czarodziejskiej różdżki wszystko będzie lepsze. Z każdym społeczeństwem, z każdą grupą zawodową, społeczną będą konsultować. A tu się okazuje, że nie. Ale co mnie najbardziej boli, to to, że seniorzy obszarów wiejskich zostali pozbawieni właśnie tym krótkim trybem przygotowania tego programu, zostali pozbawieni, albo inaczej użyję takiego bezpośredniego słowa, wykluczeni, może nie w 100%, ale w większości, skorzystania właśnie z tego programu. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Pani minister wczoraj na komisji senioralnej powiedziała, że ona już od sierpnia jeździ, konsultuje. Oczywiście w mojej gminie też była, ale ja jako mieszkaniec, jako parlamentarzysta, jako członek komisji senioralnej dowiedziałam się z Facebooka. No wczoraj pani minister sugerowała, że to jest źródło wiedzy, pozyskiwania dla nas nawet i posłów. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ten program, który łączy dwa programy, Senior Plus i Aktywni Plus, miał powstać w wyniku takiej ewaluacji, takich wniosków, jeżeli chodzi o te do tej pory prowadzące. I cóż takiego? Ewaluacja dopiero z końcem listopada się zakończyła. My nic w Komisji Senioralnej nie wiemy, że taki program Tworzy się i raptem wczoraj, 2 grudnia, my mamy zaopiniować właściwie program, który został w fleszach gabinetu, bez konsultacji, bez słuchania strony społecznej, bez wsłuchiwania się w te osoby, które z tego programu będą korzystać. Ale to jest cały obraz koalicji 13 grudnia. Dziękuję.
Bardzo ważne jest też to, proszę Państwa, że program dokłada nowe zadania, nie dokładając środków, nie zwiększając środków budżetowych i na przykład przedstawiciele organizacji pozarządowych stwierdzili, że będą mieli w przyszłym roku mniej o 10 milionów złotych, ponieważ środki są kierowane na inne cele w ramach tego programu. Była również mowa ze strony przez panią minister, że będą działania dedykowane uniwersytetom trzeciego wieku, ale te właśnie uniwersytety trzeciego wieku również nie zostawiły suchej nitki na projekcie tego programu, wskazując na bardzo wiele negatywnych opinii i uwag. Bardzo proszę, pani poseł Urszula Rusecka.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, seniorzy w Polsce powinni żyć bezpiecznie, aktywnie i godnie. Natomiast nie powinni być oszukiwani. Ostrzegamy naszych seniorów przed oszustami. W związku z powyższym należy się zastanowić, czy nie powinna być stworzona platforma informacyjna, żeby ostrzegać przed oszustwami obecnie rządzących, przed oszustwami Koalicji Obywatelskiej. Zauważcie Państwo, co Koalicja Obywatelska miała w swoich programach, a co jest realizowane. Przypomnijmy, bon 75+ niezrealizowany, emerytura 14 okrojona, bezpieczeństwo energetyczne, gdzie jest wsparcie dla rosnących cen energii dla seniorów? I o zgrozo, bezpieczeństwo zdrowotne. Słyszymy, że mają być ograniczane albo zamykane programy bezpłatne lekowe dla seniorów, mają być ograniczane konsultacje i świadczenia medyczne, w tym również dla seniorów. I to, co najważniejsze, co już wyłoniło się z ustawy procedowanej, a mianowicie seniorzy zostali wykluczeni z ustawy o asystencji osobistej osób z niepełnosprawnościami. W związku z powyższym, jeżeli nałożymy na to jeszcze te pseudokonsultacje, o których mówiły moje koleżanki i kolega, to wyłania się smutny obraz polityki senioralnej realizowanej przez rząd Koalicji Obywatelskiej, rząd koalicji 13 grudnia. Należy się naprawdę wstydzić, ponieważ seniorzy to jest ta grupa, która zasługuje na szczególną uwagę, ponieważ to jest ta grupa, która budowała naszą Rzeczypospolitą, a nie a nie jest godnie traktowana, potrzebni są tylko po to, żeby wrzucić kartkę do urny, żeby zagłosować, a jeżeli przychodzi do realnej polityki, to są oszukiwani i pomijani. Jeszcze raz powtórzę, należy zastanowić się nad stworzeniu prawdziwych ostrzeżeń i takiej platformy przed oszustwami koalicji rządzącej dla seniorów. Dziękuję.
Proszę Państwa, były szumne zapowiedzi, było mamienie seniorów, powołany został minister do spraw seniorów. Po roku czasu pani minister została zdegradowana do rangi wiceministra, a okazuje się, że efektów działań jak nie było widać, tak nie widać do tej pory. Program Aktywni Seniorzy ASY to program niedopracowany, program przepychany na siłę kolanem, program, który na chybcika został stworzony dlatego, że my jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości dopominaliśmy się i pytaliśmy, kiedy ten program zostanie przedstawiony i czy polscy seniorzy będą mogli liczyć na wsparcie podobne, jakiego udzielał im rząd Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dużo uwag i ogromny chaos. Tak naprawdę ten rząd ograbia seniorów ze wsparcia. Jeśli są jakieś pytania, to prosimy. Jeśli nie, to bardzo